Ze względów technicznych, ale możecie na Facebooku pięknie stylizowanego nad nami.
Nadrukowane fajnie słuchajcie.
Chodźcie może jeszcze tam. Natalka. Chodźcie jeszcze tam.
Dobry. Coś panowie zbierają podpisy, czy o co chodzi?
Jeżeli chodzi tutaj, to my podpisów żadnych nie zbieramy.
Tak.
Jesteśmy z Fundacji W W F. Nie wiem, czy pan nagrywa coś?
Wiem. Tak.
Okej. To my akurat nie możemy udzielać reportaży, bo mamy odpowiedni dział od tego.
Będziecie mieli reklamę.
My tutaj przełączamy do pomocy.
Jasne.
Ja tak w ogóle gotóweczki nie tykamy.
Y, czyli można wpłacić po prostu na konto Fundacji W W F.
Działamy tutaj w bardziej efektywnej formie, bo angażujemy na zasadzie subskrypcji.
Mhm.
Angażujemy na wszystkie nasze projekty.
Okej. Czyli tutaj na przykład można, tak, widzę, na konkretny projekt widać ile kosztuje, tak, i można dokonać wpłaty.
Ryśki, wilki, niedźwiedzie, foki i tak dalej. Nie, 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 nie. Tutaj są cele projektowe, czyli po prostu ile potrzebujemy pieniędzy na daną po prostu czynność, no nie daną rzecz.
Aha. Jasne, jasne.
No. A to angażujemy właśnie na taką stałą kwotę niezmienną pięćdziesiąt pięć złotych na miesiąc.
Mhm. Jasne.
I pytanko, czy był pan zainteresowany tylko formą wsparcia, bo my przełączamy sobie indywidualnie.
Yy, Federacja Zielonych kropka p l, sam prowadzę organizację ekologiczną, także muszę wspierać swoją w pierwszej kolejności, ale popieram was.
Okej. Spoczko. No to znakomicie. No to udanego dnia życzymy.
Dzięki wzajemnie.
Miłego.
Pięknie, brawo. Ściągamy teraz noska. Rączkę wciągamy do przodu, sztywno, prosto dłoń. Kładziemy, puszczamy i...
Dwa, bardzo dolna półka, no tak zwana, no.
Tak, tak, no musi mieć jakieś ogrzewanie, albo ma tą grzewczą grzewczą. Mhm. Ta jest na przykład przy drinku, widzisz, taka matowa jest i normalnie sobie zdejmie ją i zje pewnie. No, zjadają sobie.
To przepraszam, to jest do kupienia, tak?
Tak, tak.
Ile na przykład kosztuje taki gekon, tak?
Trzech stówek generalnie są ceny.
A, ceny są jasne, dobra, dobra. No ja akurat przyjechałem pod koniec. Wystawcy się już składają.
Tam będą robaki do kupienia.
No widzicie, mówili, że będziecie jeść robaki i będziecie jeść robaki, no.
Naprawdę bezproblemowo. Jak się przyzwyczają do ręki, to po prostu y, możesz z nimi wziąć, telewizję oglądać. Nie powiem, że na imprezę pójść, bo się nie da.
Ale tam w sumie chyba nie będzie pasować, rzeczywiście.
Proszę. Tak, generalnie polecam wam pluszowe zwierzęta. Są mniej wymagające i nie męczy się ich hodowując je w domu na przykład. Także to jest dobry pomysł. Chcesz węża gumowego czy pluszowego, kup sobie węża.
Także jak widzicie, pomysły na targi stadion ma bardzo różne. Od robaków przez azjatyckie jedzenie, alkohole i tak dalej, mecze piłki nożnej. Szkoda, że akurat w sąsiedztwie e, tereny targowe na Kawaleryjskiej bankrutują, upadają. No ale to par-, stadion ma przynajmniej duży parking, jak widzicie, na osiemset miejsc parkingowych, na kilkadziesiąt tam chyba autokarów, jakieś zaplecze i tak dalej, więc jest gdzie takie imprezy w sumie robić. No i dobrze, i niech coś tam robią w sumie, no. Lepiej coś robić niż nic nie robić. A generalnie były te artykuły, że ten dach nad trybunami jest taką konstrukcją eksperymentalną, można powiedzieć pionierską, niezbyt sprawdzone rozwiązania zastosowano i że grozi zawaleniem. I dlatego przez wiele lat się procesował Urząd Miasta w Białymstoku z wykonawcą stadionu, którym była francuska firma Eiffage, ta sama firma, która zbudowała wieżę Eiffla w Paryżu. Ta firma znana, renomowana stwierdziła, że stadion zawiera, projekt zawiera błędy i nie da się bezpiecznie go wybudować. No a tutaj Urząd Miasta się z firmą Eiffage pokłócił, budowę dokończyła firma Unibep, z tego co chyba pamiętam, gdzie teraz pracuje poprzedni wiceprezydent Białegostoku, taka ciekawostka, czyli rozstrzygał przetargi, jak był wiceprezydentem na rzecz tej firmy, która go potem z wdzięczności chyba i w uznaniu jego fachowości zatrudniła. No, nie ma zakazu konkurencji, nie ma, nie jest to sprzeczne z prawem, nie jest to sprzeczne z etyką? No nie wiem. Chyba nie, no bo on tam dalej pracuje i wszystko jest niby w porządku. Także no, a na stadionie niestety koncertów nie ma. Utrzymanie kosztuje, więc mogłoby być znacznie lepiej.